Witam Państwa na pierwszej konferencji gali Prime Show M M A dwa.
Panie i panowie, ogłaszamy koniec stypy.
Panowie, może zacznę od Rataja. Kasjo, powiedz mi po raz kolejny, po raz kolejny twój były rywal, z którym miałeś jakiś tam konflikt, trafia do Prime'u.
Siema, siema, siema.
Jak to się stało, Rataj, że jesteś z nami?
A to było pytanie do mnie czy do Kasjusza? Bo na niego spojrzałeś,
Może do obu.
Złożone. No, na mnie patrzył, ale do ciebie, żeby cię zmylić.
zacząłeś, zacząłeś się od niego, zacząłeś się... A, no to kurwa teraz, no nie wiem, kto ma odpowiedzieć. Czy ja, czy on?
Może Ma-, Ma-, Maćku, zacznij ty.
Ja czy on ma odpowiedzieć? No to mam tutaj, kurwa, dwóch delikwentów, którzy zostali mi zaproponowani.
Nie dwóch, tylko jednego. Jednego tutaj, witam serdecznie.
Po co mi tutaj tego szmaciarza przyprowadziliście?
Miałem, mam dwóch delikwentów, miałem do wyboru, kurwa, bardziej skoksowanego czy bardziej grubego.
Wypier...
No i stwierdziłem, że skoksowany będzie spoko.
Trenbolon, kurwa, zamknij tam dupę. Lamusie. No bo się bujasz
Słuchaj,
Rataj, to masz jakiś,
jak
ej, słuchaj,
kurwa, pierdolony,
pierdolony Rezus, a na
Rataj!
kurwa, syndrom sztokholmski, kurwa!
nagrywkach, kurwa, mówiłem, chodź na solo, kurwa, chodź trylogię zrobimy na Prime,
A nie możesz, kurwa, przeżyć tego, że, kurwa,
Ej, ale ej,
frajerze jeba.
przegrałeś ze mną, kurwa!
halo!
Jebać się, kurwo.
No jebać ciebie, kurwa!
Bo się wszędzie wozisz i panoszysz, a
To działa, halo?
Dobra, kurwa, schudnij, kurwa, to może dam ci walkę, kurwa.
jesteś pizdą jebaną. To chodź. Ja ci może dam walkę.
Ale patrz, Rataj, słuchajcie, patrzcie!
No kurwa, co chodź, jak ja
Szmato, obiecałeś trylogię.
Nie, ej, dajcie!
mam rywala, kurwa, to teraz będziesz mówić
To tam.
Zamknij ten ryj, debilu
chodź, kurwa, co?
Kurwo.
jebany! Słuchajcie, powiem wam taką e, historię, nie? Rataj wjebał się z konfliktu z Kasjuszem, zaczepiał go, dostał tą walkę. Już na pierwszej konferencji, gdzie jeszcze się nie bił z Kasjuszem, zesrał się do mnie, nie? Konflikt nakręcał, nakręcał, potem wyzywał przez pół roku w internecie. Przyjechałem na konferencję jednej z federacji, dostał liścia w ryj, gdzie przez pół roku mnie wyzywał. Nagle on nie ma konfliktu z nikim i, i nie ma konfliktu. I wy, i zamknij ten ryj, śmierdzielu!
A jak nie mam, jak nie mam, kurwa, konfliktu, jak tutaj siedzę?
Zamknij tą pizdę!
No to jak nie mam konfliktu? Jak z tobą siedzę?
Słuchaj, zesrałeś się do strollowanego, taka prawda, tak?
No najebany, jak zwykle napierdoliłeś się, gadałeś głupoty.
Co zrobiłem? Bo nie usłyszałem. No nie, słysz, nie słyszałem, co powiedział. No kurwa, nie wpierdalaj się, no gadam z nim teraz, kurwa.
To mu umyj uszy, brudasie.
Słuchaj, dostałeś liścia w ryj i obsrałeś się i kłamałeś wszędzie, kłamałeś, kłamałeś wszędzie w wywiadach, że nie lubisz sztucznych dymów, a wyzywałeś mnie pierwszy, ja to wszystko wrzucę u mnie na Instagramie, dzik, podłoga W S, wjeżdżajcie, jutro dodaję wszystko, przez pół roku, wyzywany, dostaję liścia w ryj i ja szukam afer, kurwa.
No ale kurwa, jak się obsrałem? Ale kurwa, ty pierdoliłeś później następny rok, że ja się obsrałem, kurwa.
Zamknij ryj!
Jak ja mogłem się obsrać, kurwa, jak tutaj siedzę i kurwa walczymy?
No obsrałeś się.
To jak się obsrałem, kurwa?
Poja- słuchaj, a ile ćwiczysz, ile...
W Fejmie nie było propozycji na walkę z tobą, kurwa.
Ej, łbie, łbie, słuchaj, jak nie było ty kurwa pajacu śmiercielu, chuj z, chuj z tym człowieku.
W High League też nie było. Nie było, było nastrolowanego, kurwa.
Gadałem z jednym, było wszystko dogadane, obsrałeś zbroję i tyle, chłopie. A teraz ile ćwiczysz, ile ćwiczysz?
Ale jak obsrałem zbroję, jak nie, nie dałem, nie dostałem takiej propozycji, kurwa.
Ile ćwiczysz, kurwa? Łbie.
To jak mogłem obsrać zbroję, jak nie było takiej jebanej propozycji?
Dostałeś liścia, obsrałeś się w gacie i tyle. I wziąłeś trollowanego na highleague'u z Meduzą dostałeś w ryj i teraz dostajesz czwarty raz w ryj, człowieku. No trzeci w sumie, bo wygrałeś, no powiedzmy.
Ztrolowany wygrałem, kurwa, i nie może przeżyć tego, no.
Raz wygrałeś, no.
Dobra, nie pisz. Po pierwsze, kozaczyłeś, mówiłeś, że mnie zabijesz. Co pokazałeś w walce mimo, mimo dosiadu?
Nie mówiłem, że cię zabiję nigdy, więc kurwa nie wkręcaj, kurwa, taki fas.
Nie, no mówiłeś, że mnie znokautujesz, że skończysz moją karierę.
Ale słuchaj, słuchaj! Maćku, Maciek, słuchaj!
Przechodziłeś całą walkę.
Maciek, ty jesteś takim delikwentem, że za dwa lajki byś gówno zjadł. Naprawdę. Dwa lajki by ci doszły i jesz gówno. Taki jesteś osobnikiem. Gdzie ty jesteś, kurwa? Wczoraj byłeś na innej konferencji, ty wszędzie.
Ty w ogóle pierdolisz, kurwa.
No jak to pierdolę? Taka prawda jest.
No co, kurwa?
No i taka prawda jest, powiedzcie, kurwa. Maciek Rataj to jest taki osobnik? No i co? Łbie.
No i gówno, kurwa.
No i gówno byś zjadł.
Ale ci je postawię, to kurwa je zjesz, kurwa.
No i gówno byś zjadł.
Dobra, panowie, bo tutaj ztrolowany zaczął kolej, kolejny konflikt, znaczy masz już ten konflikt z Ratajem od dawna, w ogóle od czego to się zaczęło?
Na początku to przepraszam, bo się wkurwiłem, witam wszystkich was <laughs> tutaj zebranych. Troszkę niemiło się zaczęło.
Przepraszamy, że Maciek siedzi przy stole. Wypierdalaj stąd.
No zaczęło się od tego, no to jest już nudna, nudna historia. Był u Don Kasjo na live, ktoś...
No ty jesteś nudny, kurwa.
Ale zamknij ten ryj, nie przerywaj mi, zjebie.
A ty mi przerywałeś, no to kurwa.
Był u Kasjo pijany na live'ie, ktoś mu tam fake donate'a zarzucił, zaczął mówić, co o mnie myśli w bardzo nieładnych słowach i zdziwiłem się, po prostu odpowiedziałem mu na Instagramie, że albo honorowo przeprosić, pogadamy w Warszawie face to face czy cokolwiek, a on nagrał jakiegoś żałosnego dissa e, na YouTubie, no i generalnie ta, ten konflikt poszedł dalej, tak? Nie potrafił przyznać się do błędu, nagrywał jakieś chujowe dissy.
Ej, dis to za duże słowo akurat.
Robisz siebie idiotę w internecie, kurwa, i z tego jest znany.
No.
Kurwa bez ambicji z TikToka, łatwe, łatwy zasięg i, i to tyle w sumie.
No i chuj.
Ale słuchajcie to, ej!
YouTube cię, zwe YouTube cię zweryfikował.
TikTok jest zajebisty.
Ej, ale słuchajcie, co mi nie pasowało. Dodali naszą walkę z Ratajem i patrzę tam, Team Dzik to to dziesięć, a zaraz co minutę, Team Rataj, Team Rataj, Team Rataj, nie? Wiarę mi wysyła. Ty na TikToka dodałeś, chłopie, że dasz followa, żeby pisali Team Rataj, bo nikt nie pisał, ty łbie.
No kurwa.
Taki łeb jesteś. Ej, a ty się nie... Ej, nie... No.
No kurwa, rajdy, chłopie, to jest normalna rzecz. Jeśli robisz kurwa rajda na Instagrama, zwiększa się algorytm, zwiększa się algorytm, przez to walka jest bardziej pozycjonowana, więc to jest zajebiście akurat dla federacji, bo to bardziej wybija kurwa dany post, więc akurat to jest zajebiste, ten argument jest chuj z dupy,
Ale patrz, ale... No nie drzyj mordy, kurwa!
Aha.
kurwa.
Typowo.
No,
Najbardziej tu szkoda Mielonki, bo nikt nie ma do niego problemu.
Za chwilę ogłuchnę, nie?
no właśnie, dobra, no to
To jest show, to jest show.
Ej, Mielonka, z kim się bijesz?
Mielonka.
Powiedz.
No z trollowanym.
Do mikrofonu, do mikrofonu miałem.
Mielona, dawaj. Ej, Mielona, dawaj ze mną, jebać, dawaj ze mną.
Cześć Marcin.
W sumie
A zróbcie dwóch na dwóch.
Zrobiłem sałatkę, bo u ciebie ciężko z dietą. Mam nadzieję, że schudniesz.
Ale z fetą, czy co?
Nie no, bez fety.
Tak, z fetą to schudnę na pewno.
To dziku nie chcę. <laughs> Jak bez fety.
Mielonka jest ok okolice Poznania, to muszę uważać, kurwa. Szlachetne kamienie.
Zrobiłem ci sałatkę.
Dziękuję ci, dziękuję.
Żebyś w końcu, wiesz, schudnął i miał mniej niż sto dwadzieścia kilo.
Ale słodko.
Ja ci życzę, żebyś trzeci raz nie zasnął, Mielonka, bo to może się źle dla ciebie skończyć.
Ja się muszę odbudować, więc zobaczymy.
Dobra.
Ale macie konflikt dojebany, kurwa.
Nie, ja lubię, lubię Mielonkę.
A propos konfliktu.
No Mielona jebać, dawaj ze mną, kurwa, za grzecznie jest, no.
Zamknij tą pizdę!
Kurwa, wpierdala się, zaraz ja cię rozjebię.
I to mi się podoba, kurwa.
Do ciebie mówi idioto!
Kto, kto chce jeszcze? Hecman?
Ten konflikt się zaczął od tego, że on szukał walki z tobą, czy...
Ja powiem tak, nie ze mną. Ogólnie ja typa widziałem raz w Warsaw Shore w domu, nie? Konflikt z Kasjuszem narastał. No i siedzę, ja już leżałem w łóżku, pamiętam po imprezie, zmielony jak zawsze, nie? I leżę, leżę. I wiara mi wysyła screeny, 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 lecą, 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 lecą. Patrzę i on mnie wyzywa na konferencji, gdzie ja z niego jakieś czerstwe żarty robiłem. Wszyscy z niego pizgali, ja za nim się stawiałem, a ten mówi, że ja z niego czerstwe, czerstwe żarty, żeby już tę walkę nakręcać, żeby tylko zostać w federacji, nie? Jeszcze nie bił się z Kasjuszem, a już kurwa następnej szuka, nie? No, no tak to było.
No i win to win, kurwa, to jest.
Co?
Zajebiście powiedziałeś, zajebiście powiedziałeś.
No win to win, no kurwa, jesteś w tej federacji, kurwa. Ja se poprawię rekord, no i
Perfect English.
<laughs> No, to prawda.
zajebiście, kurwa. To powinieneś mi podziękować, kurwa, a nie pierdolić, kurwa.
Zaraz, zaraz zjesz gówno i stąd wyjdziesz. Zjesz gówno, polajkuję ci zaraz post jeden i będziesz miał pięknie.
Zamknij ten naćpany łeb, kurwa. No dobra, dzięki.
No.
Zajebać ci F M S-em na ogarkę? Co taki spięty siedzisz?
Zaraz, zaraz zrobimy zrzutkę i
Co to kurwa za miecz, kurwa?
Wyluzuj się.
chuj.
Dziku... Dzik...
Dziku, ja mam pytanko, od y, jakiego czasu trenujesz? No bo ty debiutujesz, nie?
Ja powiem szczerze, no, ja nigdy, mówię, Rataj przykładowo już dwa i pół roku temu chyba miałem pierwszą walkę z tobą, nie pamiętam kiedy. Nie ćwiczyłem nigdy walk, yy, zawsze chodziłem na siłkę, ale ogólnie to też mi dużo dało, bo <laughs> widziałem, jak yy, moje kończyny są sparaliżowane przez tą siłownię, siłową, tylko siłowe robiłem. No i trochę wszedłem chociaż na, z, do zdrowia doszedłem yy, w pełni. No i tak będzie rozjebany, bo to, to, to jest łeb jak chuj. No to co mam zrobić? Ja tak ćwiczę,
Nie no, wydaje mi się,
Nie boisz się te...
raz ćwiczę raz w tygodniu plus minus i starczy.
że...
Od, od trzech miesięcy.
Nie, to jest takie gadanie, to taka zasłona dymna.
No nie tak nagadają, że zaraz zajebę w ryj.
Wydaje mi się, że on będzie miał taki poziom, jak ja właśnie na tej pierwszej walce z Kasjuszem.
<laughs>
Bo ty tak około sześciu miesięcy będziesz się przygotowywał, ja do tamtej walki osiem miesięcy.
Mordo, mordo. Ty sześć miesięcy, ty, ty sześć miesięcy się przygotowałeś do Kasjusza?
Chujowe są te początki, kurwa, strasznie. Przechodząc, kurwa, z siłowni na sporty walki, więc będziesz spięty w chuj i będziesz się, kurwa, męczył w chuj.
No to zobaczysz, to zobaczysz.
Teraz jesteś takim, kurwa, kozakiem, dzikiem, bo się naćpałeś jakimś, kurwa, żółtym mefedronem, kurwa, z targówka.
Będziesz bity i ruchany. Zobaczysz. Co? Ty lubisz, nie?
I, kurwa, jak zobaczysz, jak się w oktagon zamknie, to będziesz tam moją dziwką.
Pizgać. Lubisz, nie? Dla miałeś całe? Patrz.
Nie będziesz dzikiem, tylko dziwką.
Ja pierdolę, człowieku.
Zobaczysz, kurwa.
Za tą dziwkę zaraz ci wyjebę w ryj.
Zobaczysz, kurwa, jak to jest, kurwa.
Za tą dziwkę, za tą dziwkę zaraz dostaniesz pizdę tu.
Zobaczysz, jak to jest w oktagonie, kurwa. Zobaczysz, kurwa, jak to jest w oktagonie.
Zobaczysz.
Ale to Rataj, to jak mówisz, że będzie miał podobny poziom do twojej pierwszej walki, to uważam...
To zobaczysz za chwilę. No gdzie taki poziom? Przecież nie miałeś niczego, chłopie, tam.
Ale to uważam, że no prawie udało ci się zaskoczyć.
No to chujowo było w tej pierwszej walce.
Prawie wy...
No tak, no to prawie mu się może udać zaskoczyć też, bo jakby...
Ej, pra... ej. Prawie wybie... Ej, ej, jak spierdalałeś, to prawie wybiegłeś z oktagonu. Naprawdę, prawie.
No, prawie, no, prawie. No to było dobre akurat, no.
No, no.
Ale kurwa, jak dla mnie to jest esencja freak fightów, jak ktoś robi coś głupiego akurat, więc...
No, dlatego tu siedzisz.
No tak, no ty też, kurwa.
Dziękuję ci bardzo, Maćku.
No proszę bardzo. Teraz niech jeszcze on schudnie trochę i kurwa dwa dobre uczynki, kurwa.
Ty się chyba jednak we mnie zakochałeś.
Poprawię se rekord, wreszcie w życiu będę miał
Ale czemu, ej?
Zawsze musisz coś dodać.
No właśnie.
dodatni rekord, kurwa, i zobaczymy co dalej.
Waga ci ostatnio nie przeszkadzała. Co się zmieniło?
No nie, no dalej nie przeszkadza, ale wiesz, ja dziewięć lat jako trener pracowałem, to jest taka agresywna motywacja, żebyś się wziął za siebie.
Tak. Tak.
Tak.
Tak, może hormonik przypierdolę, czy tam trenbolon, co ty tam brałeś, to, to może szybko to zrobię.
To hecman akurat, z tego co pamiętam.
No a na plaży co tam, kurwa, za cy, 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 był widoczny?
Kurwa, wszystko, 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 wszystko.
No widać było właśnie.
Miałeś bajerę?
Cycu,
Najwięcej, najwięcej
Ej,
cycuszek był fajny.
było alkoholu, kurwa.
mia miałeś bajerę w chujwek na plaży, nie? Masakra, nie?
Zajebista.
Szło ci w kurwę, naprawdę.
Ja bym tu chciał tylko jeszcze zaznaczyć, sorry, że wam wtrącę, że Abus naprawdę był zestresowany, bo wymienił Szuliego, wymienił Marcina Wrzoska, a zapomniał o wielkim sportowcu Daro Lew, że tu siedzi.
Mordo.
O, o, witamy Darka! Ja to panowie, szczerze, szczerze mówiąc, bym chciał zobaczyć wasze różnice warunków fizycznych przy face to face teraz.
Kontynuuj, kontynuuj. No. Zrobimy później, nie? Ale powiem ci szczerze, no chwalę tutaj jakby trochę Ambra, mam od niego, mam do niego jakiś szacunek tego, że się tym jakby nie pucuje, kiedy kurwa z kimś wygra, nie? Nie szuka tych walk na siłę, jak tutaj po niektórzy, nie będę wymieniał Rataj. E, I
Nie będę wymieniał Rataj.
Dzięki, kurwa.
Rataj, cały stół już.
No i zajebiście, o to mi chodziło.
e, także jest jakiś ten, wiesz, ma lata, zamknij mordę, ma lata za sobą jakiegoś treningu, e, za to, wiesz, no ja porównując mnie do niego, jeżeli chodzi kurwa o tą wydolność, o tą siłę, to wszystko, no ja jestem kurwa tutaj po prostu czystym mizerniakiem, że tak powiem. I mam dla niego też prezent.
Tucznikiem, tucznikiem.
Słuchaj, mam dla ciebie prezent, coś, coś fajnego. Ja nie mam nic złego. Chodź.
Dwa enany.
Chodź, chodź.
Uważaj, Dawid.
Spokojnie.
Kopnij w krzesło.
Co to jest?
Kurwa, jak się zmęczyłem. Za duży ten stół.
Dawid, pochwal się, co dostałeś.
Coś nie, coś potrafię. Ja się nie chwalę, ja mam talent. Co powinienem założyć chyba, nie?
No pasuje ci, nie?
To nie wiem, jak chcesz, to możesz zakładać.
Nie wiem, czy trafiłem z rozmiarem.
Chwila dla naszych widzek, zobaczymy Ambro bez koszulki.
Zobacz, hecman, jak nigdy wyglądać nie będziesz.
Na sterydach, no. Ja nie idę na skróty jak ty.
Nie na sterydach, kreatyna sama to jest.
Ryż, kurczak, kreatyna. Rataj, bo ja to się trochę czuję na tym panelu, jakby to był twój roast.
Rataj kontra reszta świata.
Tak, tak.
Dziwnie, że tu nie ma Jasia Kapeli, nie?
Zajebiście. Tak.
I to cię nakręca, tak, że ci cisną
Kurwa.
No lubię, jakby lubię nienawiść, no.
wszyscy?
Ale myślisz, że pokonasz strollowanego?
No zobaczymy, pięćdziesiąt na pięćdziesiąt moim zdaniem. My wszystko o siebie wiemy.
On powiedział, że jak cię pierdolnie, to mówię, że lemoniada ci się z pierwszej komunii odbije.
No, zobaczymy.
Nieprawda.
Dobra, zobaczmy te warunki fizyczne.
Coś macie sobie do powiedzenia?
Gdzie on jest?
Mogę, mogę coś? Mogę? Mogę coś prosić? Swój atrybut?
Co, kurwa? Kolegę? Żeby cię postawił?
Nie, nie, po, poczekaj. Gdzie jest? O, mogę?
Ja pierdolę.
Ci spojrzeć w oczy.
Jesteś rozjebany.
Dobra, zejdź mi z oczu, kurwa.
Wypierdalaj.
Kuba, Kuba, co się stało podczas tego face to face'a?
To wyglądało takie trzęsiawe miałeś, jakby jakaś trauma z dzieciństwa.
Albo jakbyś chciał go pocałować.
Buzi chciał.
Po prostu przez
No spokojnie.
Ci się przypomniało?
pewien czas było spokojno. Nie, było po prostu spokojnie przez ten czas od Prime'u jedynki.
A, a teraz pizda.
Teraz y, znowu mnie wkurwia po prostu tym swoim wzrokiem, swoją pewnością siebie.
Ja ci mówię, on się zakochał we mnie. On się trzęsie, jak mnie widzi.
Nie, procenty wkurwienia rosną.
Chyba dobrze, że jest pewny siebie.
Na razie jest czterdzieści. Uważaj, żeby kurwa nie przekroczyło pięćdziesiąt.
Jeżeli coś z ciebie rataj zostanie po dziku, to zrobimy face to face ze ztrolowanym. Chodźcie tu.
Tu widać miłość pomiędzy dwoma rywalami.
Nie, nie chciałem dotknąć.
A ci wyjebał, co?
O, tak.
No, mielona mocno. Zaraz go pierdolnie <laughs> chyba. Dobrze. Siadamy.
Są strollowanego.
Dobra, starczy, kurwa, starczy. Nie mrugaj lepiej dzisiaj.
Ej, przecież Kasjusz skończył karierę, ale nie.
Chodź, zrobimy to face to face i zakończmy to.
Kasjusza kariera M M A też się skończyła po tej walce.
Zróbmy rewanż na face to face, proszę cię, dzisiaj. I trylogię jebniemy na gali.
Później już tylko był boks. Dobra, zamknij mordę, kurwa, mówię coś nie do ciebie nawet, kurwa.
Mordę to ma pies.
Mówię coś nie do ciebie.
Lamusie, mordę to ma pies.
Dobra, dawajcie face to face.
Szmat.
O!
Czekaj, bo nagrywam. Czekaj, czekaj.
No to tyle z tego face to face.
<laughs> To tyle było z face to face'a.
Tyle z tego face to face, no. Dobra.
Chyba nie ma sensu face to face'a to robić.
To zaraz, na koniec.
<laughs> A jeszcze, Dziku, ale teraz spokojnie proszę. Chyba ja bym pro proponował teraz spróbować jeszcze raz.
Ale chodź, umiesz ztrolowany normalne face to face?
Chodź do środka, chodź tu, kurwa.
No dobra. Chcesz normalne face to face ztrolowany? To umiesz się uspokoić?
Wyjeb z bani. Z bani, z bani!
Bo to też... No dawaj, spójrz mu w oczy. I tyle. O. Ale nie, nie bijcie się.
Jak się ztrolowany chowa przy ochroniarzach.
Spójrzcie sobie w oczy.
To chodź, to bij.
No chodź. No chodźcie face to face.
No jak coś zrobisz?
Weźcie ręce z tyłu. No i spójrzcie sobie w oczy.
Żółwik przybity.
Kurwa. Nabiję cię. Kurwa jebany.
No chyba tutaj face to face'a normalnego nie da rady zrobić.
Dobra, siadaj.
Rataj, chuj ci na imię. <laughs>
No.
Drgałeś, kurwa, boisz się. Przepraszam wszystkich za to. Ja jestem na co dzień spokojną, fajną osobą,
Było dobrze.
Przecież to ty jesteś, kurwa.
ale jak widzę tego zjeba, mam ochotę cię kurwa zabić.
Przecież to ty, kurwa, masz łzy w oczach, kurwa, i do mnie mówisz, ja mam pełen chill.
Łzy w oczach. Frajerze, jebać cię.
Zamknij mordę, kurwa, bez frajerów, kurwa, gruba świnio jebana, kurwa, zjebie.
Jebać się. Jebać cię. Maluba. Nie, nie będę się wcinał z Malubą. Okej, no to mogę cofnąć frajera i przeprosić. Dobrze, przepraszam, cofam frajera. Ale to bardzo, bardzo źle się zachował Maciej i tak samo do mojej i tak samo do mojej rodziny.
Ale, kurwa, co się źle zachowałem, kurwa? Jak ty podszedłeś i mi buta zajebałeś, kurwa, i mówisz do mnie, że jestem frajerem, kurwa.
Bo pierdol, bo pierdolisz między...
No ja się źle zachowałem, kurwa.
Mówisz między naszymi wspólnymi znajomymi w Warszawie, też dostałem info, że najebany obraziłeś moją rodzinę i będzie osoba na dru...
Co ty pierdolisz, kurwa?
Na drugiej konferencji będzie osoba, która to potwierdzi.
Na chuj miałem na twoją rodzinę coś gadać, kurwa, przestań wymyślać. Teraz, kurwa, sobie wymyśliłeś to przed chwilą, bo widziałeś, że jest, kurwa, chujowa sytuacja i sobie to wymyśliłeś, kurwa, tak?
Mam... Mamy... Nie! Mamy wspólnych znajomych w Warszawie.
Ja nigdy w życiu nie obrażałem niczyjej rodziny, więc zamknij mordę, kurwa, i przestań teraz manipulować i pierdolić, kurwa.
Nie, za... Nie, ja nie manipuluję. Za frajera cię przepraszam, ale nasi wspólni znajomi mówią, co o mnie mówiłeś po walce.
Bo przesadzasz, kurwa, już. Nie.
No to kurwa się mnie pytasz normalnie, czy tak było, czy nie. Staliśmy na backstage'u, się zapytałbyś i byśmy kurwa inaczej gadali, a nie teraz kurwa. Się prujesz kurwa.
A z tobą się da porozmawiać normalnie na backstage'u?
No kurwa staliśmy na backstage'u, czekaliśmy kurwa normalnie kurwa.
Ej, nie! Przestańcie, to nie jest dobre, nie! Nie, uspokój się, dziku!
Dobra.
Dziku, chodź tu, kurwa!
Dobra, dziku! Dziku.
Nie! To nie jest dobre! Nie bijmy się z publiką, kurwa! To nie jest dobre.
Dobra, dziku. Siad. Dobra.
Dobra, bo tu widzimy, widzimy interakcja z publicznością jest za mocna.
Okej. Z tego co wi... To jest brat, brat Maluby, tak? To jest bra, brat Maluby.
Chuj mnie tu wchodzi tutaj!
Tak, brat Maluby? Pisałem z tobą na I G. Okej, w porządku. Chcesz mi zajebać zajeb? I... Jeszcze raz? Okej, frajer był niepotrzebny, w porządku, ale kurwa, ja, ja też nie rozmowuję, bo wiesz, ja, jak powstał nasz konflikt i jak ty non stop mnie atakowałeś w sieci cały czas. Czego ode mnie oczekujesz, że będę opanowany?
To było vis-a-vis, to było vis-a-vis.
Jak vis-a-vis?
To nie było, że ja cię ciągle atakowałem, tylko było na kurwa odpowiedź do odpowiedzi.
Ty, Łukasio!
Potem ja się zamknąłem i ty po walce cały czas chodziłeś i do mnie napierdalałeś, kurwa.
Nieprawda!
I kurwa to były przez ostatnie trzy miesiące ani razu.
No bo ja nie lubię, jak ktoś mnie atakuje! Nie potrafiłeś mnie przeprosić! Ja powiedziałem, może nie być dla mnie walki na fejmie, nie liczą się dla mnie walki, przeproś mnie, a ty mnie zwyzywałeś w, w, w jakimś disie. Kurwa, to jest chore, człowieku. Chcesz walki, chcesz show, spoko, ale nie oczekuj, że będę kurwa grzecznie stał z tobą na face to face'ach.
Ale nie obrażałem ci rodziny, bo to jest kurwa pomówienie.
Jeszcze raz przepraszam za frajera, w emocjach to mówiłem, sorry.
Takiej akcji nie lubię, kurwa. Nie obrażałem ci rodziny, to jest pomówienie, więc akurat to trzeba zdemontować, bo takiej akcji
A dzika?
Okej, to możemy podejść na backstage i o tym porozmawiać.
nie było, bo ja nie lubię. No dobra, no. Ja wolę sobie wyjaśnić, bo to są grube oskarżenia, ja nie, nie, nie lubię, jak ktoś mnie pomawia.
Okej, staniemy we dwójkę, niepotrzebni są goście postronni, ja ci pokażę wiadomość.
Powiesz mi kto, co i jak.
Okej, mamy wspólnych...
Może, może ty dałeś się zmanipulować, ktoś cię podkręcił trochę.
Możliwe. Możliwe.
Mogło tak być, żeby były lepsze dymy, wiesz, jacy są ludzie.
Możliwe. Ale moi chłopacy też o tym wiedzą i to jest prawda.
No jak wiedzą i to jest prawda, skoro to jest nieprawda, kurwa.
Okej, no...
Że ja tak nie mówiłem, ale że dostałeś taką informację, tak?
Okej. Sko- skonfrontujemy to.
Rataj, ty jesteś farmazonem, także na pewno gadałeś tak. Także zamknij ryj już.
Na chuj miałem tak gadać, kurwa, jak ci mówię, kurwa, jebany mefedroniarzu.
Zamknij kurwa ryj! Chodź, ej!
Ja pierdolę.
Dobra, robimy ostatnie face to face, skończymy ten panel, bo tu za dużo emocji.
Chodź! Za tą dziwkę...
Ale mnie zaskoczyłeś.
Zobaczcie na chwilę, śmieciaro.
Kurwa, za mocno, nie? Odjeżdżasz za mocno. Rataj do chaty! Rataj do chaty!
Zamknij pizdę, ćpunie!
Rataj do chaty! Rataj do chaty! Wypierdalaj! Zamknij ryj! Jaka patologia, ja pierdolę. Ja myślę,
Bo ty jesteś
Dziku!
to, to myślałem, myślałem, że jestem patologią, a tu jest kurwa większa.
patologią największą, kurwa. Jesteś w chuj.
Ja pierdolę!
Jesteś w chuj, kurwa.
Dziku, powinieneś być wodzirejem.
Zamknij ryj! Byłem.
Mów do mikrofonu, dziku.
Wyłączyłeś mi mikrofon, tak miałem gadać, kurwa.
Gdy kiedyś będę planował wesele, biorę cię na wodzireja.
Byłem nieraz już, mordko, nieraz byłem, nie? Rataja sobie weź na wodzireja.
Dziku, w każdym Warsaw Shore jest w, w Łodzi rejem.
Ja
Nie, bo wesela nie będzie.
Ej, a powiedz mi, czemu Rataja dziewczyna wyzywa, kurwa, od patologii Warsaw Shore wyzywa od patologii?
zajebiście tańczę.
Czemu się przypierdalasz do Warsaw Shore, kurwa? No przypier... No przypierda... I co? Ale czemu ty się wpierdalasz, powiedz konferencję, powiedz mi. Gdzie możesz, kurwa? Kto ci powiedział, że możesz?
No jest moją dziewczyną, więc może, no jak ją wkurwiłem, jak, jak jest wkurwiona, kurwa, no to kurwa się wpierdala, no.
To najlepiej powinieneś jej tu nie brać. Powinieneś jej tu nie brać.
Nie no, to jest dość zrozumiałe, że kobieta...
Nie no, zajebiście, kurwa, na mnie pięć osób siada, to jest kurwa spoko.
Dobra, nie ma co.
A tobie ktoś odpowie z publiczności, to ty już masz problem, czemu się wpierdalasz, kurwa?
Ale po, posłuchaj, ale posłuchaj. Ale, ale czy, czy jak na ciebie nakręcam, czy oni się po prostu nie lubią, kurwa?
Nie no, to jest akurat zrozumiałe, że kobieta go broni, nie? Ale no, jest to słabe trochę, że jest tu jakaś bójka pomiędzy publiką a zawodnikami, nie? Nie powinno być takich sytuacji. I też publika między publiką, nie?
Da?